Odcinek pierwszy. Hmm, ciekawe do kogo należy ten średniowieczny zamek. Ciekawe bardzo. Hmm. Bardzo dziwne, utrzymany jest bardzo dobrze. Czy on jest ze średniowiecza? Pff, co to było? Pff, co to było? Aż sobie. Niedługo i reszta ludzi wyląduje tak jak ty. <laughs> Obudziliście się już? Kapitanie, czemu tak dziwno, dziwnie wyglądasz? Cofnęliśmy się do średniowiecza. Jak to? Jak? Nie wiemy sami. Podobno coś się stało z naszym normalnym światem. Usiądźcie sobie tu. Wszystko wam opowiem. To było tak. Ty poszłeś, tak? Tak. A wiesz, czym to jest zamek? Nie. Niebieskich, czarnych, czarno-niebieskich lwów. Czyli dzisiejszej Francji. Tak naprawdę tamtejszej. Jak to tamtejszej? No, dzisiejsza Fra- my jesteśmy w średniowieczu, więc dzisiaj to jest, są czarno-niebieskie lwy. Wyruszyli na daleką podróż. Dlatego mamy troszkę czasu. Niestety jakieś golemy się, zwą się golema, golemami, więc musimy uważać. Pilnujcie bramy. Idę na tron. E, mamy pilnować średniowiecznego y, średniowiecznego zamku? E, jak to? Jak widzisz, pilnujemy. Pilnujemy, pilnujemy, pilnujemy. Pilnujemy sobie. Ciekawe, co nas spotka na tej warcie. Co to było? O nie, odgłos golema. A, psia! Co? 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 A, psia! Że nikt mi nie da rady. O nie! O nie! O nie! Ten, ten golem mnie porwie. Uciekam! Aaaa! He, he, he. To siadam na, na mój tron w tej chwili. A, Wejdź tu, rycerzu.
No i nareszcie nasz zamek. Ojej, muszę uciekać. Ej, kolego, tak, uciekamy szybko. Co to było, golemie? Chyba jakiś nowy golem się tworzy. Kim jesteś? Nie, nie bójcie się mnie. Nikt się ciebie nie boi. Ja wam pomogę. Ja też nie lubię niebiesko-czarno-niebieskich lwów. Czy ta, jakoś tak. Skąd wiesz, że je ścigamy? Hmm. Szpieguję was od jakiegoś momentu. Mogę wam dać armię, ale niestety zamek tego nie przetrwa. Dlaczego? Nawet nie wiecie, z czego my się tworzymy? My się tworzymy przecież z tych skał magicznych. Jakich magicznych? No królu, naprawdę tego nie wiesz? Te skały, z których oni zrobili ten zamek, są magiczne. Jak to? Magiczne. Tak, magiczne. Dla, dlatego, że użyli jakiegoś magicznego materiału albo czarodzieja mieli. Jeśli mają czarodzieja, to jest bardzo źle. Mogą nas zniszczyć. Rycerze nam nie dadzą rady. Jest tylko jeden ich kapitan. Z, z nim mamy problem. Jak to z nim? Jest lepszy jakiś? Niestety ma złoty miecz. Oto moja armia. Yy, tylko jeden nam przybył. Właśnie. Ale jest bardzo silny. On może tworzyć większy, dużo armii. Może nam stworzyć ogromną armię. Rozumiecie? O, ale super. Podbijemy świat. A czarno-niebieskie lwy będą się przed nami kryć. Ha, ha, ha. Koniec odcinka pierwszego.